Witajcie, z tej strony Kazumi i witam Was w kolejnym odcinku ze środowych aktualizacji. Zanim przejdziemy do materiału, chciałabym Wam szybciutko przekazać, że pewna część osób jeszcze mnie nie subskrybuje i fajnie by było, jakbyście zostawili tą subskrypcję. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie będzie ogromną motywacją do nagrywania kolejnych materiałów. W dzisiejszej aktualizacji będziemy robić zadanie z Lindą, które pokaże nam historię galopującego Tomasza. Także mam nadzieję, że będzie dość ciekawie, także się przekonamy dzisiaj. Ale oprócz tego, moi drodzy, mamy skarby, które możemy spotkać na nawiedzonym szlaku. Czyli jak byliście już, ukończyliście ten szlak, gdzie was jakieś zwierzę goniło, to wtedy mieliście tam na końcu wronę Poe, która po prostu sobie siedziała i mogliśmy z nią wymieniać e, chyba te piórka na kości. A teraz możemy z nią wymienić coś więcej, co spotkamy właśnie na szlaku, tam były jakieś dynie, chyba pajęczyny, coś w tym rodzaju. Także też to sobie zobaczymy oczywiście. No i oczywiście, by rozpocząć, znajdź wronę Poe w pobliżu opuszczonego obowi- ozo- <laughs> obozowiska przy końcu szlaku, czyli właśnie jak ukończymy ten szlak, gdzie nas coś goni. No i oczywiście za tydzień mamy już ostatni tydzień, także zepnijcie poślady i zbierajcie okruchy duszy, bo to już będą właściwie są teraz dwa ostatnie tygodnie, czyli ten i jeszcze później kolejny na zebranie tych okruchów, także zbierajcie, zbierajcie póki możecie. A my przejdziemy do aktualizacji. No więc zadanko mamy tutaj. E, Patricia, to ty. Cieszę się, że jesteś. Już się szykowała na to, co znajdę po drugiej stronie. No i teraz wiem, że właśnie Linda będzie przekraczać ten portal po raz pierwszy. Tak pisał w aktualizacji, <laughs> także zobaczymy. Wczoraj miałam straszny sen. Śniła mi się posępna twierdza unosząca się pośród przez przepastnego mroku, a jej władcą był nie kto inny jak galopujący Thompson. Był niespokojny, niecierpliwie czekał na tę porę roku, gdy bariera oddzielająca żywych od umarłych osłabnie i powoli, e, przepraszam, i pozwoli mu przejechać. Okej. Okay. Pora ta nadeszła, więc teraz galopujący jego koń pędzą pod nocnym niebem. Niektórzy mówią, że galopujący poluje na ofiary, które chce zaciągnąć do swojej twierdzy. Inni uważają, że porywa zagubione dusze. Ja już spotkałam galopującego i myślę, że to udręczona i zabłąkana istota, której nikt nie rozumie. Chcę mu pomóc. A więc jesteśmy przed wejściem do twierdzy galopującego. Dziś zaczniemy poznawać prawdę. No dobra, także ruszajmy razem.
Dokładnie to widziałam we śnie. Ale gdzie galopujący? Może wyruszył na Jorvik na łowy? Za, y, za mną. Znajdź mi jakieś spokojne miejsce, żeby rozbić obóz i chwilę pomyśleć. E, ha, czyli teraz jedziemy sobie tamtą wyspę drugą jakby. Spoczko. Tutaj jest dala od głównej części twierdzy. Okej. Cóż, yy, czyli Linda miała sen właśnie, w którym widziała takie miejsce jak to. Rany idealnie rozbijemy obóz, e, rozbijemy obóz w cieniu wieży. Czyli za nią, okej. Nie, czekajcie, za nią czy... Nie, no tutaj. <laughs> Okej, no spoko. Z dala od głośnych duchów i w ukryciu przed galopującym, który może przecież wrócić. Daj mi chwilę na rozbicie obozu. O, ale szybko. <laughs> Okej, dalej. Daj znać, gdy zechcesz posłuchać dziwnej historii o życiu galopującego Thompsona oraz tej jeszcze dziwniejszej o jego śmierci. W książkach historycznych można wyczytać, że ponad dziewięćset lat temu Gunnar Traimson, chyba tak to się czyta, nie wiem, był cenionym i wiernym żołnierzem Johna Jarla. Gunnar był dziwnym człowiekiem, opisywano go jako kogoś mrocznego i zamyślonego. Kto był jednak... Czekajcie, kto był jednak odważny i oddany we wszystkich swojemu władcy. A nie, trochę dziwne tutaj to zdanie było, ale okej. Gdy w następnych stuleciach na Jorvik trafili nowy, trafili nowi osadnicy mówiący innymi językami, nazwisko Traimson zaczęło wymawiać, zaczęto wymieniać jako Thompson. Okej. Żaden koń nie pozwalał Gunnarowi e, się do, nie, do siebie zbliżać, a inni żołnierze i służący go unikali. Potajemnie z niego drwili. Nazwali go galopującym. Być może z zazdrości albo ze strachu. E, okrutny żart, okej. <laughs> Okay. Pewnego dnia pojawiła się dzika i przerażająca klacz. Wielka kara Shire. Koń ten, który podobno pochodził ze wschodu wyspy, z terenów za górami Jor, pozwalał się do siebie zbliżać wyłącznie galopującemu. Thompson w końcu znalazł towarzyszkę, czarną niczym bezksiężycowa noc Shire imponujących rozmiarów, której dzikość i zajadłość przerażała ludzi Jarla. Sama obecność tego konia niepokoiła inne zwierzęta, które zaczynały panikować. Galopujący i ta klacz Shire była, byli nierozłącznymi, a ich niezwykła więź stała się źródłem zadumienia i plotek. Galopujący Thompson został osobistym strażnikiem i doradcą Johna Jarla. Wykonywał trudne zadania dla władcy. Obronił go nawet przed niebezpiecznym powstaniem zbuntowanych lordów. W armii szerzyły się plotki i gniew. Przesądy i strach napędzały opowieści o czarach i czarnej magii. Nienawiść przezwyciężała jednak lęk i szyderstwa w ukryciu przerodziły się w jedną, e, przepraszam, w, je, w jawną pogardę.
Jarl kazał ukarać galopującego za jego domniemane przewinienia. Galopujący został schwytany i zniewolony. Zakutego w kajdany Thompsona zaciągnięto przed oblicza króla. John Jarl stał się sędzią skazującym swego wiernego sługę. Gdy, galopujący trafił do kata, mnóstwo żołnierzy Jarla przyszło nacieszyć się tym, nacieszyć się tym widokiem. Ich strach okazał się uzasadniony, gdyż galopujący powstał z pnia egzekucyjnego, ujawniając tym samym swoją nieśmiertelność. Ciekawie się robi. Tutaj podania i historia zaczynają się mieszać. Jednak przeważa teoria twierdząca, że źródłem siły galopującego jego więzi z Jarlem <clears throat> oraz jego nieśmiertelności jest potężna wiedźma z przemysłu diabła. Dokładnie rok po egzekucji po raz pierwszy zauważono bezgłowego galopującego Thompsona. Ogólnie jeśli ktoś nie wie, co to jest właśnie tą egzekucję, to właśnie oznaczało, że y, chcieli mu ściąć głowę. <clears throat> Dlatego jest bezgłowym jeźdźcem. <clears throat> O matko. Gdy jechał pod nocnym niebem na swej ognistej klaczy. Od tamtej pory dostrzegano go każdej jesieni. Siedząc tutaj w cieniu tej wieży, czuję, że ta historia jest bardziej złożona. Wydaje się, jakby czekała zapniana na końcu mojego języka. Czekała, aż ją opowiem. Okej. <laughs> Okay. Dość ciekawa ta historia, bo nie powiem. Czuję, że coś mnie przyciąga. Czuję, że coś mnie <laughs> przyciąga na wyspę Padok. Może warto się temu przyjrzeć. Być może dowiemy się, dowiemy się co, bo, <laughs> co poróżniło galopującego i Johna Jarla. Yy, wspomnienie z samotnego pogrzeliska. Tak, ja to przeczytam. Musimy szybko jechać na wyspę Padok. Czuję, że coś tam się niedługo wydarzy. Do zobaczenia na miejscu. Okej, czyli teraz musimy wyruszyć na wyspę Padok. Okej, my już jesteśmy właśnie na miejscu. Eee, mam nadzieję, że się dowiemy, o co tutaj chodzi. Właśnie tutaj mamy Thompsona, jak widzicie. Eee, dlaczego właśnie tutaj się jakby tutaj spotkamy, nie? W tym miejscu akurat może się dowiemy tego. Cicho, mów szeptem, bo galopujący przyjechał chwilę przed tobą. Zaczekamy, aż odjedzie, a potem się rozejrzymy. Może się dowiemy, czego tutaj szukał. Okej, czyli gdzieś sobie teraz jedzie. Coś z tym galopujący było nie tak. Bardziej niż zwykle. Widzisz te tańczące światełka? To chyba fragmenty wspomnień. Przynieś mi ich kilka, a po, a po, a powinnam je odszyfrować. Ja tutaj zostanę na straży na wypadek, gdyby Thompson wrócił. Okej, czyli teraz sobie zbieramy te wszystkie wspomnienia.
A to coś? Aha, osiołek, okej, spoko. Myślałam, że to jest jakieś zadanie w ogóle. <laughs> Okej, no osiołku teraz niestety nie pomogę, ponieważ robię zadanie, więc przykro mi. E, daj mi chwilę, żebym mogła je zrozumieć. Hmm, to tej nocy koń galopującego zginął. Daj mi znać, gdy będziesz mieć chwilę, to ci, to ci opowiem, co widzę w tym wspomnieniu. Widzę budynek, chyba stajnię. To tutaj. To była stajnia. Stajnia galopującego. Ponoć jego, e, jego wierzchowca nie można było trzymać z innymi końmi. To dlatego miejsce to jest na takim odludziu. Zaczyna się. O, patrzcie, tutaj jest taka ta, o, <laughs> jakiś most w ogóle, wow. Zaczyna się, e, zaczyna się. Tłum przerażających ludzi okrążyli stajnię. Ich oczy są pełne strachu i złości. Przez tłum przechodzą żołnierze. Przyszli, żeby zabrać galopującego. W stajni stoi młody mężczyzna i imponująca klacz. To musi być galopujący. Ale on ma zielone i jasne oczy, przepełnione smutkiem. Rękoma obejmuje szymek, szymek. <laughs> Rękoma obejmuje szyję konia. Żegna się z nim, podczas gdy żołnierze wchodzą do stajni. Galopujący jego koń naprzeciw ludzi Jarla. Thompson się poddaje. Niezadowolona i przestraszona klacz prycha. Gdy żołnierze zabierają jej jeźdźca, kopie w ścianę i uderza kopytami, kopytami o podłogę. Żołnierze cofają się przed jej złością. Nastaje chaos. Ludzie zaczynają się przepychać. Pożar. Do stajni ktoś wrzucił lampę, a może pochodnie. Nie widzę dokładnie. Dym i ogień zasłaniają mi obraz. Budynek płonie. Koń jest w potrzasku. Żołnierze próbują ugasić ogień. Tłum się cofa, oszołomiony tym widokiem. Przerażony yy, skowyt klaczy jest coraz donośniejszy. Dorównują mu tylko makabryczne krzyki galopującego. Płomienie zgasły, nastała cisza. W powietrzu wciąż unoszą się dym i popiół. Galopujący upadł na kolana, przepełniony rozpaczą i niedowierzaniem. Pojawił się John Jarl, który przygląda się zniszczeniom. Długo wpatruje się w, pogrze- w pogorzelisko. W jego oczach widać złość, gdy odwraca się do leżącego na ziemi galopującego, jego gniew wzrasta. Dość ciekawie. Galopujący zna źródło złości Johna Jarla. Zazdrość i żądza, która, yy, przepraszam, które podsycają myśli o zdradzie i oszustwie. Ale klacz zginęła. Jak powróciła? Za pomocą czarnej magii i czarów, o których plotkowano? Czy tajemnicza wiedźma, o której mówią legendy, obdarzyła tę klacz Shire mocą?
To przykre, że nawet dobrzy ludzie zniszczą to, czego nie rozumieją, gdy napędza ich strach. Nie wiem, kto lub co ciągnie mnie do Jarlaheim, do Jarlaheimu, to się tak odmienia. <laughs> Do Jarlaheim, ale myślę, że to tam dowiemy się czegoś nowego. Yy, myślałam, to w ogóle jest galopujący. <laughs> Jedźmy razem, może to tam znajdziemy galopującego i kolejne wspomnienie. Okej, czyli jedziemy teraz sobie do miasteczka. Hmm, ciekawe. Patricia, wszyscy się ukryli. Galopujący musiał tutaj przybyć zaraz po tym, gdy odjechał ze spalonej stajni. Chyba nie potrafi dostrzec lub wyczuć roztrzaskanych wspomnień. Galopujący znów odjechał. Zbierzmy tutejsze fragmenty wspomnień, a potem się dowiemy, gdzie pojechał. Ciekawe, czy wie, że go, że go śledzimy. Okej, czyli teraz sobie, sobie znowu zbierzemy jego wspomnienia. Jeszcze jedno gdzieś jest chyba? Nie, już jest... Okej. Jeszcze jeden był. W tym wspomnieniu kryje się coś potężnego. Czuję kłębiący się tutaj strach, strach i gniew. Rany, niesamowite. Tak galopujący umarł? Mmm, ciekawe. E, czyli to będzie jego egzekucja. Zabierają galopującego na jego egzekucję. Otaczają go ludzie króla i mieszczanie. Szydzą z niego, obrzucając go obelgami i śmieciami. Teraz Thompson stoi przed katem, ale słowa Johna Jarla już go nie ruszają. Czyżby porzucił nadzieję? Nie kłębią się w nim silne emocje. Szok związany z okrucieństwem jego władcy i tragiczną śmiercią jego najwspanialszej towarzyszki odcisnął na nim mocne piętno. Yy, Thompson klęka sztywno przed pniem egzekucyjnym. Cicho porusza ustami. Co on mówi? Zamaskowany kat unosi topór. Nie mogę na to patrzeć. Os- ostrze uderza. Smutne zielone oczy galopującego zdają się zdradzać jego zaskoczenie. Jak gdyby mnie zauważył. Chwila. Wiwatujący tłum cichnie. Twarze tych ludzi yy, przepełniają groza i zaniepokojenie. Coś jest nie tak. Ciało. Ciało galopującego się rusza. Spowity... Co tutaj się... O! Yy, ten. Ta Clutchire wróciła tutaj tak nagle, nie? Yy, <laughs> spowity zielonym blaskiem bezgłowy korpus wstał z ziemi. Ludzie panikując zaczynają uciekać. Niektórzy żołnierze próbują dźgnąć galopującego, ale na próżno. Dzieje się coś jeszcze. Tłum zostaje odrzucony na bok. To Clutchire. Jest jeszcze ciemniejsza, praktycznie tak czarna, że wręcz pochłania światło, a do tego ma ognistą grzywę. Co za oślepiająca zjawa, będąca połączeniem cienia i ognia. Strażnicy i mieszczanie są przerażeni. Garstka tych, którzy byli na tyle odważni, by zmierzyć się bezgłowym upiorem, teraz ucieka. Nigdy nie widać nawet Johna Jarla. Yy, nigdzie nie widać, okej.
Galopujący spokojnie siada okrakiem na mocnym grzbiecie klaczy, po czym odjeżdża za horyzont. No powiem wam, że serio jest tak dość ciekawie i tak trzyma w napięciu, no ogólnie bardzo fajna ta historia, mi się bardzo podoba. <laughs> I tak przedstawia się historia wskrzeszenia kary klaczy i prawdziwych początków galopującego Thompsona, jeźdźca bez głowy, który straszy Jorvik po dziś dzień. To daje do myślenia. Wracajmy do... Myślałam, że to znowu galopujący. Wracajmy do twierdzy galopującego i zastanówmy się nad tym wszystkim. Nie czuję, żeby coś wciągnęło mnie w kolejne miejsce, więc może galopujący już wrócił. Pozbieram tylko myśli i do ciebie dołączę. Okejka, czyli teraz yy, wracamy do twierdzy, tak? Tak, czyli teraz wracamy po prostu do twierdzy. No okejka, no to wróciliśmy i co teraz będziemy mieć? A więc mamy dwa wspomnienia. Śmierci klaczy galopującego i jej powrotu na miejsce jego egzekucji. <clears throat> Galopujący jego koń byli nierozłączni zarówno za życia, jak i po śmierci. Nigdy nie widziano ich osobno na Jorviku. Co te wspomnienia chcą nam przekazać? Chciałam tu wrócić, żeby trochę pomyśleć, ale też żeby zobaczyć, czy wyczuję, gdzie nasz kolejny przystanek. Galopującego nigdzie nie ma, więc pewnie opuścił Jorvik. Może wspomnienia dadzą nam jakąś wskazówkę. Najpierw umienia koń galopującego, a potem on sam. Albo czekaj, może być, może, może było na odwrót. Odrodzenie konia galopującego, a potem odrodzenie jego samego. Na Jorviku rozdzielono ich jedynie na czas pomiędzy ich zgonami. Ale co nam to daje? Co o tym sądzisz, Patrycja? Mm. Wiedźma, która dała galopującemu nieśmiertelność, musiała zaczarować też jego konia. Więź pomiędzy galopującym i koniem nie, nie pozwala im odejść z naszego świata. Koń galopującego jest kluczem do jego nieśmiertelności. No jakby była mowa o tej wiedźmie, więc uważam, że jakby ona też musiała mieć coś z tym wspólnego. Albo po prostu yy, ta klacz i jeździec mieli właśnie ze sobą taką więź. Ale jakby zarówno yy, jakby przed śmiercią i po śmierci byli i tak ze sobą razem, więc yy, jakby nie wiem w sumie. Wiedźma, która... Yy, nie no, ona dała tą nieśmiertelność, więc musiała też zaczarować chyba konia. No dobra, zobaczymy. To całkiem możliwe, ale czy galopujący o tym wiedział? Chyba naprawdę myślał, że jego koń zginął w pożarze. Przepraszam, Patrycja. Zaczekaj chwilę, coś poczułam. Gdy wcześniej coś mnie gdzieś ciągnęło, to było niczym ciche echo i rozmyty obraz w moim umyśle. Teraz czuję coś silnego, co praktycznie zmusza mój umysł do wyobrażenia sobie przesmyku diabła i zapomnianych pól. Okej. <laughs> Ale to na pewno nie ma związku z, żadnych, z żadnych wspom- wspomnieniem. Te wydarzenia dzieją się w tej chwili.
Nie ma czasu do stracenia, Patrycja. Pojadę z tobą, musimy jechać na zapomniane pola i to już. Okej. <laughs> Czyli teraz znowu jedziemy, tym razem na zapomniane pola. Okej, już jesteśmy. I teraz tutaj będzie się działo. Chwila, nie rozumiem. To tutaj doprowadziła nas moja wizja. Gdzie galopujący? Cicho tutaj, zbyt cicho. Czekaj, to koń galopującego, ale, ale gdzie sam galopujący? Yy, ta dwójka na rwiku zawsze była razem. Musimy jechać z tą klaczą i zobaczyć, dokąd zmierza. Okej. Ale ona się nie rusza. A nie, jednak się rusza, okej. <laughs> Czekaj, gdzie ty biegniesz? Ten koń biegnie jeszcze dalej, chyba tam. Kurczę, dalej za nią nie pojedziemy. Gdzie ona biegnie? Chwila, coś czuję. Tego, kto nas tu wezwał. To nie jest żadne wspomnienie o coś, co się dzieje teraz. Gunnarze Trimson, twoje zadanie do... nie dobiegło jeszcze końca. Tak łatwo nie uciekniesz przed swym dara... darem. A może ktoś inny chciał pokrzyżować nasze plany? To bez znaczenia. Naszego paktu nie można tak łatwo unieważnić. Wracają do ciebie zarówno twoje wspomnienia, jak i twoje wspom- przeznaczenie. Pamiętaj teraz imię swojego wierzchowca i miej ponowny udział w jego mocy. Morrigan, okej. W ogóle ten deszcz tutaj ciągle słychać. Ponad jest deszcz. <laughs> Co to było? Zniknął koń galopującego Morrigan. Ktokolwiek nas tu przywiódł, prowadził też Morrigan do, przemysłu, do, prze, do przesmyku diabła. W tym miejscu teraz nic już nie zrobimy. Musimy poszukać galopującego w jego twierdzy. Plus dwadzieścia, tak? Mm, mm. Aha, czyli teraz musimy się wrócić do twierdzy znowu, okej. No Thompson w ogóle tam stoi, nie? Ja tego nie rozumiem, ale spoko. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Ale powiem wam, że w sumie mi się nawet spodobała ta aktualizacja. Eee, dowiadujemy się bardzo ciekawych rzeczy i właśnie tej przeszłości całej galopującego. Eee, wygląda na to, że Morrigan wróciła do galopującego, ale coś tu nie gra. Czuję, że się zmienili. Morrigan, nie do wiary, że nigdy nie zastanawiałam się nad imieniem albo pochodzeniem konia galopującego. A, a to takie dziwne imię. Pradawne i potężne. Głos, który przemówił z góry, musiał powiedzieć galopującego wspomnienie związane z tym imieniem. Kiedyś czułam, że galopującego oślepia gniew, a teraz jest spokojny, skupiony. Może nawet bardziej niebezpieczny niż przedtem. Ktoś lub coś zapewne próbowało odebrać galopującego wspomnienia, ale po co? Żeby zerwać jego więź z Morrigan? Kto by na, na tym zyskał? I w jaki sposób? Ta historia jest na pewno dużo bardziej złożona, ale coś czuję, że jeszcze przez jakiś czas jej nie poznamy. Muszę wracać do książek i poczytać o zamierzchłych czasach czasu, czasu czy czasach Jorviku. Wciąż nie wiemy, kto był galopują, kto dał galopującemu jego dar, ani po co. Jeżeli jednak potomek tej istoty żyje po dziś dzień, musi ona być niezwykle potężna. Wyczuwam, że znów są razem, ale teraz ich więź jest inna, silniejsza? Tak, ich więź nie tylko, nie tylko została odnowiona, ale dała im też dodatkowy cel. Być może istota, która chciała ukraść wspomnienia galopującego, przypadkiem obudziła się, obudziła w nim nowe? Czuję, że to początek czegoś niezwykłego. Ich silna więź była niczym rozżarzone węgielki w porównaniu z morzem ognia, które teraz płonie w sercu Morrigan. Yy, chyba możemy jedynie czekać. Na razie odpocznę przy ognisku i będę miała tę dwójkę na oku. Czyli zadanie na jutro będziemy mieć? Czy jak to tutaj będzie wyglądać? Yy, Patricia, dziękuję za twoją obecność podczas tej podróży. Mam poczucie, że musimy się przygotować na to, co nas jeszcze spotka. Aha, czyli możliwe, że za tydzień się dowiemy ym, właśnie, co tutaj dalej się będzie działo. Póki co musimy czekać. No, ja tutaj już mam sto jeden, o. Trochę się zbierało właśnie i teraz sobie pójdziemy zobaczyć już na koniec te tutaj znaleziska na szlaku. Więc okej, tutaj możemy sobie jeszcze raz posłuchać tej historii. Także dobra, teraz lecimy sobie na nawiedzony szlak, poszukać tych, tych skarbów, chociaż jakiś jeden znaleźć. Yy, więc teraz myślę, teraz tak myślę właśnie, jak się mamy dowiedzieć, jak te rzeczy będą w ogóle wyglądać i jak je będziemy zbierać na szlaku. To też w ogóle tutaj to jest przerażające. <laughs> No. Dobra, yy, w ogóle właśnie też trochę szkoda, że to jest takie szare i tak nie za bardzo widać, nie? Ale mniejsza. Yy, gdzie my możemy teraz tego szukać? Bo tu tak właśnie nie sądzę, że coś może być, chociaż, a tutaj co mamy? O, jednak coś mamy, poczekajcie. Błędny ognik w butelce. Okej, czyli jednak coś mamy, okej, okej. <laughs> Czyli to wygląda jak śmieć do zbierania. Tyle, że to jest po prostu coś takiego, okej. Tutaj dalej coś mamy. Tutaj dalej mamy też jakąś drogę. W sumie tam tutaj też nie jechałam za bardzo, to nie wiem. Ale mamy tutaj dalej drogę. Ona chyba nas będzie teraz prowadzić tam gdzieś, o. Mamy świecę. Okej, mamy świecę. No to lecimy dalej. Teraz myślę, że to chyba, tak, to chyba będzie tak po kolei, wiecie. No dobra, jedziemy dalej tym szlakiem. Po prostu będę jechała dru- tą dróżką. Myślę, że mnie tutaj gdzieś zaprowadzi. Wszystko ładnie, pięknie. Mamy tutaj dynię, czyli prawdopodobnie dynia. Tak? Nie, tu są piórka. Okej, czy mamy pióra? No to jedziemy dalej. O, coś tam się już świeci, widzę. Kości. Oj. Mamy kości.
Ja sobie tutaj, poczekajcie, ja sobie tak tutaj, o, posegreguję. Te klejnoty sobie weźmy gdzieś tutaj. O, bo tak o weźmiemy. Yy, dobra. I teraz nie, tutaj już byliśmy. Tutaj coś będzie jeszcze. Nie, tutaj nic nie ma. Yy, właśnie, dla tych, którzy nie wiedzą, gdzie jest ołtarz, gdy już tutaj sobie pojedziecie przy, te, przy tych dyniach, yy, to ten ołtarz jest tutaj, na górze, o tutaj. Czyli do niego trzeba wjechać, jadąc po prostu tutaj troszeczkę w górę. Yy, czyli tak jak byliśmy, czyli tutaj i po prostu idziecie tutaj sobie tutaj w te krzaki jakby yy, i tutaj macie ten ołtarz. O, i tutaj można coś właśnie wymieniać, uwaga. Tak, właśnie dla tego kruka. Czyli musimy zdobyć, mamy już pięćdziesiąt, tutaj dwadzieścia piór, osiemdziesiąt kości oraz ten granat wiedźmy. Ciekawi mnie to, co tutaj właśnie, jak to trzeba zdobyć, ale się dowiemy przy, przede wszystkim. I tutaj mamy kruk Nightwing. Okej, czyli właśnie fajnie, że tutaj właśnie jest ten kruk, yy, którego się właśnie spodziewałam i bardzo fajnie. Także okej, yy, jedziemy jeszcze czegoś poszukać i jak już poszukam, to wtedy spotkamy się już przy tej wronie Poe. O, tutaj właśnie widziałam jedną rzecz, tylko że mnie kanionu złapała niestety i tutaj mamy jeszcze jedną rzecz. Tutaj mamy dynię, jest, mamy dynię, którą też właśnie widziałam i jeszcze pewnie będzie gdzieś pajęczyna, także tutaj się rozglądam. O, jest coś. I tu są piórka. No nie. <laughs> Okej, no ale powinniśmy gdzieś jeszcze mi pajęczynę, aczkolwiek, yy, dobra, zobaczymy. Yy, coś takiego, pajęczynę i książkę, książkę i coś tutaj jeszcze, także widzicie. Na razie mamy tyle. Oczywiście te rzeczy będą gdzieś dalej. Yy, będzie ich więcej, nie tylko, że raz chyba znajdziecie i tak dalej, ale sobie wymienimy na kości, bo jak widzicie, kości nam są niezmiernie potrzebne oraz piórka. Ale sobie wymienimy sobie tak, wymienimy sobie tak. Także no. Bo tak fajnie brzmi, słyszycie to? Teraz tak sobie... E, dobra, to też sobie wymieńmy póki co. No i teraz musimy się skupić właśnie na zbieraniu sobie piórek i kości oraz ten klejnot, e, właśnie ten klejnot, który nie wiem, który nie wiem jak się zdobywa, czy trzeba gdzieś poszukać, czy jakoś mu się, go się robi, w sumie, bo powiem, że nie wiem, e, bo nigdzie nie pisało, także powiem wam, że nie wiem, ale jeśli wiecie, to napiszcie. Ale wydaje mi się, że chyba tego o tym klejnocie, czy tam tym granacie jeszcze nie było. Ale się może niedługo dowiemy, albo się sama dowiem. <laughs> Także no. I to by było na tyle w tej aktualizacji z tego, co widzę. Mm. Także okej, to by było na tyle.
Ja mam nadzieję, że Wam się oczywiście podobało. Zostawicie łapeczki i oczywiście komentarz, co sądzicie o tej całej historii, czy Wam się podobała. Oczywiście o subskrypcji, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, i o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. I jeszcze taka jedna rzecz, że za tydzień wraz z tym ostatnim tygodniem Halloween w S S O u Gary'ego pojawią się dwa magiczne konie, które już kiedyś były i właśnie do nas jeszcze raz zawitają na Jorvik, także zobaczymy, które to konie będą, bo sama w sumie nie wiem, ale przekonamy się za tydzień, także ja się z wami żegnam i trzymajcie się.